No, cześć, cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Przed nami czytanie miesięczne na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla znaku zodiaku, dla ryb, osób spod znaku ryb. Moi kochani, a propos marca, chciałabym Wam przekazać, że wprowadzam dodatkowe godziny na czytania prywatne, ponieważ jest bardzo dużo zapytań, więc jeżeli macie ochotę, to dochodzą nowe terminy i jest szansa na w miarę szybką konsultację, jeżeli oczywiście tego potrzebujecie. A już, żeby nie przedłużać, przechodzimy do energii Waszej na ten miesiąc. Hmm. Energia regeneracji, energia odpoczynku, energia e, wyzdrowienia. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Mhm. Uleczenia, wyzdrowienia, regeneracji, ale i spokoju, odpoczynku. Co odchodzi do przyszłości? Co odchodzi do przyszłości? Energia, która zastępuje. Wiecie co? Mam wrażenie, że wielkie zmiany, wielkie zmiany w Waszym życiu mają szansę nadejść. Jakby iluzje, odchodzicie od iluzji, porzucacie iluzje, być może zmieniacie swoje marzenia, ale w sposób bardziej racjonalny podchodzicie do pewnych aspektów i w końcu zaczynacie zmieniać swoje życie. Czy to kwestia osobista, czy zawodowa. Myślę, że to każdej rybki będzie indywidualna sprawa, ale mamy tu naprawdę bardzo duże zmiany, bardzo duże albo przeprowadzki, zmiany pracy. Mamy też brak kontaktu z jakimiś toksycznymi osobami. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy sobie do głównego tematu na ten miesiąc. Bardzo istotna kwestia w tym miesiącu dla Was, moi kochani, to... A czy to... Widzicie to? Przed chwilą nam ta sama karta wyskoczyła. Niesamowite zmiany. Niesamowite zmiany. Przyczyna? Skutek? Rada.
E, mamy bardzo tutaj dużo osób, bardzo dużo. E, mamy pazia buław, króla buław i króla kielichów. Moi drodzy, konkretne, e, konkretne zmiany, tak jak już powiedziałam przed chwilą, mogą być to przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania, zmiany poglądów. Coś zupełnie racjonalnie do czegoś podejdziecie i przewartościowujecie pewne aspekty. Może tutaj również być brak kontaktu. Brak kontaktu z kim może być z jakąś niedojrzałą osobą, z którą połączyła Was jakaś pasja, namiętność. Może tutaj być zakończenie romansu. Co będzie dla Was naprawdę dobre? Dlaczego? Ponieważ wbrew pozorom zastępuje energia, skutek mamy król kielichów, więc jeżeli rezygnujecie z mało poważnego romansu na rzecz kogoś stabilnego emocjonalnie, kogoś godnego zaufania, no to jest naprawdę wielki progres. Może być, mogą być jakieś zmiany dokonywane przez dziecko? Może być. Może dziecko chce się usamodzielnić i dziecko wkracza w życie dorosłe i poważne. Może być, moi drodzy, że wy, jakby przyczyną jest dziecko, ale wy przez dziecko, bo może przez jakąś sprawę związaną z dzieckiem zmieniacie coś poważnego, zmieniacie pracę, żeby, nie wiem, jakoś dziecku było lepiej, żeby poświęcać więcej czasu dziecku, a może um, zmiana szkoły i, i wy się przez to przeprowadzacie. Yy, a może, moi drodzy, wprowadzacie swój związek na wyższy poziom i z takiego właśnie mało yy, poważnego przechodzicie do związku bardzo yy, stabilnego i pełnego planów, więc może tutaj być też taki aspekt. Jest tutaj dużo zmian, bardzo poważne zmiany. Weźcie to, co do Was pasuje. Tu jest energia z energii mało poważnej. Coś rzucacie, coś zmieniacie w swoim życiu i przechodzicie do energii pełnej miłości i poważnych zamiarów. Karta Rada mówi o tym, abyście kierowali się również pasją, żebyście byli zdeterminowani, jeżeli już gdzieś podejmiecie decyzję, to żeby się nie poddawać, żeby dążyć do osiągnięcia tego celu, żeby nie zmieniać decyzji też i być pewnym siebie, pewnym tego, że sobie poradzicie, bo poradzicie sobie. Efekt król, król, nie ma tutaj szansy na porażkę. Przynajmniej ja tego nie widzę.
W kartach na chwilę obecną jest naprawdę wszystko dobrze. Pamiętajcie o tym, żeby być zdeterminowanym, pewnym siebie, znać swoją wartość. Jeżeli to wynika, jeżeli tutaj jest na przykład zerwanie kontaktu, brak odzywania się do jakiejś mało poważnej osoby, której zależało tylko i wyłącznie na seksie i żadnego innego wsparcia tutaj nie było i to Wam nie odpowiadało, to też pomyślcie po prostu o sobie. Czy, czy to Wam wystarcza, czy Wy tego chcecie. Znajcie swoją wartość i nie dajcie się wykorzystywać. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o temat. I przejdziemy sobie do relacji, moi drodzy, do miłości. Miłość dla singli, miłość dla par i miłość dla trudnych relacji. No, kochane single, powiem Wam tak. Albo dostaniecie propozycję, ofertę od jakiegoś mężczyzny, no dobra, nie musi być mężczyzna, ale od jakiejś osoby, która jest na stanowisku, która jest poważna, która jest doceniana. E, może być to starsza osoba, która jest ustabilizowana, która może być, może nieźle zarabiać, nie musi, oczywiście, że nie musi. Może być, a może tutaj są dwie osoby. Może tutaj jest jakaś osoba, która... Um, jedna osoba może być taka czuła, romantyczna, a druga bardzo poważna i stabilna. Może tutaj będą dwie randki, kochani, więc może się tutaj dziać. Albo jest to oferta od tej stabilnej osoby. Może warto by było się nad tym pochylić i poświęcić temu czas. Jeżeli chodzi o związki stałe, moi drodzy, ogólnie mamy tutaj zadowolenie. Hmm. Mamy zadowolenie, mamy spełnienie, mamy radość, mamy więcej takich beztroskich chwil, ale albo w wyniku ujarzmienia emocji, jakby dystansujecie się do jakichś problemów, które wynikły w waszej relacji ostatnio. Mogły być to zwykłe kłótnie i sobie myślicie, dobra, już nie ma się czym przejmować, e, e, to była pierdoła, nie, nie warto się tym e, zadręczać, zamartwiać. Jeżeli się dystansujecie, poskramiacie swoje emocje, e, to nabieracie takiej lekkości i zadowolenia ze związku. To może być jedno. E, drugie, może to być jakaś tajemnica, może ktoś chce Wam coś podarować, a może to Wy powinniście coś komuś podarować, chcecie i póki co może na chwilę obecną ukrywacie to, ale chcecie jakąś przyjemność zrobić drugiej parze, a może powinniście, może to jest przesłanie dla Was, że a może w ogóle w Waszym życiu yy, jakichś takich niespodzianek brakuje, które dadzą chwilę radości. Pomyślcie nad tym, jak urozmaicić, żeby więcej lekkości, może tajemniczości. Mm. Kochani, to jest też karta kobiecości, więc przekaz dla kobiet może być taki, żeby zadbać o tą swoją kobiecość, może tego swojego mężczyznę troszeczkę popodrywać, bo może w wyniku takiej codzienności gdzieś tam się zatraciło takie szalone chwile i, i może warto by było je wprowadzić. Jeżeli chodzi o relacje trudne, tu karty sugerują, żeby wykazać się mądrością i intuicją, bo otworzy to nową drogę, nową perspektywę. Moi drodzy, spójrzcie na tą relację w sposób obiektywny, wyciszcie się, pomedytujcie, może sny Wam też coś podpowiedzą. Um, otwórzcie się na tą stronę duchową, wtedy jakby nowe możliwości się otworzą. Może zrozumiecie więcej. Mo, słuchajcie, zalecana tutaj również może być jakaś terapia. E, tylko czy w trudnych relacjach oboje byście chcieli, a może jedno z Was potrzebuje. Jakby terapia, mądrość, wgląd w siebie wewnętrzny otworzy nowe możliwości. Kochani, to tyle, co karty chcą przekazać na chwilę obecną. Czy to będą możliwości pogodzenia się, czy możliwości wejścia w zupełnie inny, lepszy związek. Tutaj tego nie widzę, ale bardzo ważne jest w tym momencie, bardzo ważne jest wykonanie tej pracy. E, więc powinniście się na tym pochylić, bo ta nowa droga jest, zobaczcie.
Na pewno, y, gdy mówimy o trudnych relacjach, to co się dzieje na chwilę obecną nie jest korzystne dla Was. To nie jest zdrowe. Coś tutaj się nie może dziać. Ta, ta brama jest zamknięta, żeby pójść albo w lewo, albo w prawo. Coś Was powstrzymuje, więc musicie wykonać tą pracę, żeby ta brama się otworzyła. A jest cudowna ta karta. Uwielbiam tą kartę. <laughs> Uwielbiam tą kartę, jest piękna i daje nowe możliwości. Więc warto z niej, z tych możliwości skorzystać. Dobra, zobaczmy, co chcą nam karty powiedzieć o rodzinie, najbliższym otoczeniu. Dla Was rodzina, najbliższe otoczenie dla osób spod znaku ryb. Rodzina, najbliższe otoczenie. Król buław. Rycerz denarów. Moi drodzy, tłoczno tu. Jak to w rodzinie, nie? Całe spektrum możliwości. E, moi drodzy, nie widzę tutaj nic złego. Wydaje mi się, że ten miesiąc, ten marzec będzie bardzo, ale to bardzo złożony. I jakby różne aspekty w życiu waszym rodzinnym będą ważne, bądź różne osoby będą ważne i będą miały wpływ. Tutaj ogólnie powiedziałabym, że e, mamy pracę systematyczną. Może być to oczywiście mm, jakaś osoba młoda, e, spod znaków. Zresztą mamy tutaj całe spektrum, kochani, e, znaków, oprócz powietrznych, więc chyba na znakach nie będę się skupiać. Mamy tutaj determinację, mamy tutaj systematyczną pracę, mamy tutaj miłość, mamy tu prezenty, mamy tu oferty, mamy mm, Miło spędzony czas, spełnianie marzeń dzięki ciężkiej pracy. Być może, może to też jest jakiś taki bardziej konkretny przekaz. Może warto by było postawić na jakąś osobę albo na siebie pod względem spełniania marzeń, pragnień, osiągania sukcesów poprzez systematyczną pracę i nastąpi bardzo duża satysfakcja, zadowolenie z siebie. Może to dotyczyć i któregoś członka rodziny, bądź, bądź Was. Um, ale ogólnie mogą być ludzie wokół Was, ci najbliżsi, mogą odgrywać bardzo istotną rolę w tym miesiącu. Ale tutaj jest bardzo dużo miłości, spokoju i karta Rada jest piękna, jest dziesiątką kielichów, więc kochani, spędzajcie czas, spędzajcie czas w tym miesiącu jak najbardziej, z, jak najwięcej czasu spędzajcie z bliskimi. Mm. Tutaj może być ojciec, może być partner, partnerka, może tutaj być dom rodzinny, mogą tu być dzieci, ale dzieci już bym powiedziała takie starsze dzieci, jeżeli macie. To warto się spotkać, warto miło spędzić czas i dbać o te relacje rodzinne. No, to tyle. Tu nic się złego nie dzieje. To są piękne karty, więc... Ale no, chyba bardziej zdominowane przez mężczyzn. Nie wiem dlaczego. <laughs> Dobra, moi drodzy. I ostatni przekaz. Przekaz na pracę. Praca, finanse dla Was, moi drodzy. Praca, finanse. No i popatrzcie. W tym aspekcie mogą być wielkie zmiany. Znowu. W tym aspekcie mogą być ogromne zmiany. A myślę, że część z Was chciałaby zmienić pracę. Chciałaby zmienić pracę albo miejsce zamieszkania, dom. Bo mówimy, albo chciałaby się usamodzielnić, uniezależnić, usamodzielnić, e, zdobyć jakąś wiedzę, e, może pozwiedzać. Bardzo niebiesko, bardzo dużo mądrości tutaj. Mam wrażenie, że niektóre osoby po prostu czują się jak w klatce. Czują się, że ta sytuacja, ta praca czy to miejsce nie jest już dla nich korzystne. Może tu nie ma rozwoju, nie ma perspektyw zarabiania większych pieniędzy, nie ma perspektyw, żeby W jakiś sposób zdobywać więcej wiedzy, rozwijać się, zdobywać umiejętności. No coś tutaj nie do końca jest tak, jak, jak powinno. Wy macie chyba już dość, czujecie się jak w klatce i chcielibyście zmienić. Być może właśnie nawet się usamodzielnić. Może ktoś myśli nad samodzielną pracą, na samodzielnym stanowisku albo jako przedsiębiorca, być może. Jest tutaj albo nauczyciel, nauczyciel, terapeuta, może też być, może też być karta eremity. Ej, dobra, zobaczmy radę. Kierujcie się sercem. Kierujcie się sercem, kochani, to, co Wam podpowiada serducho, bądź przyjmijcie ofertę, bądź przyjmijcie jakąś ofertę. Jeżeli dostaniecie ofertę, to prawdopodobnie powinniście ją przyjąć, bo będzie to dla Was wyjściem z tej trudnej sytuacji. Z tej trudnej sytuacji. No. I mamy eremitę. Samodzielność, mądrość, mądre decyzje to nie są takie pochopne decyzje. Zresztą nawet ta szóstka mieczy świadczy o tym, że to nie są pochopne decyzje, że to nie są głupie decyzje, że te decyzje musiały jakby nastąpić, powinny nastąpić. Na spodzie karta siódemka kielichów, karta spełnionych marzeń. Moi drodzy, to karta yy, na troszeczkę dalszą przyszłość niż to, co yy, czytam. Jak robię czytanie miesięczne, to może w perspektywie dwóch, trzech miesięcy. Taka trochę oddalona przyszłość, ale bardzo możliwa. Spełnienie marzeń Was czeka, więc kochani, yy, spełniajcie te marzenia. <laughs> Tego Wam życzę. Trzymajcie się. Buziaki. Pa.